Cześć, tu Paulina z Karawaning Fit. Dzisiaj chcę Cię zaprosić na stretching po to, aby rozciągnąć nasze ciało, nasze mięśnie, uelastycznić je. Także zapraszam Cię do szybkich treningów w podróży razem ze mną i niech karawaning trzyma formę.
Przejdź do siadu, usiądź wygodnie na macie, nogi wyciągnij do przodu, siad prosty. Przenieś ręce do przodu tyle, ile możesz. Pamiętaj, aby nie przekraczać granicy bólu. Zaokrąglij plecy. Na wydechu pępek dociągnij do kręgosłupa. Następnie weź wydech, wyciągnij się w przód, lekko w górę. Następnie na wydechu ponownie zaokrąglij plecy, pępek dociągnij do kręgosłupa, poczuj rozciągnięcie swoich pleców. Na wdechu wróć do przodu, klatka piersiowa lekko możesz przyciągnąć do nóg. Idziemy dalej do przodu, przytrzymujemy napięcie, cały czas oddychaj. Pamiętaj, ważne jest tutaj, aby nie przekraczać granicy bólu, tylko wytrzymać. Przejdź dalej do przodu, zostań, oddychaj, cały czas dotleniaj swoje mięśnie. Nie przekraczaj granicy bólu. Tyle, ile możesz, aby dawało Ci to przyjemność. Następnie ugnij lewą nogę w kolanie, przenieś prawą rękę za nogę. Analogicznie zmieniamy stronę. Uginamy prawą nogę w kolanie, przenieś lewą rękę za nogę, wyciągnij się w górę, tak jakby ktoś ciągnął Cię za czubek Twojej głowy. Ok, przejdźmy do leżenia tyłem. Przechodzimy na plecy, wyciągnij się jak po spaniu. Ręce za głowę, nogi mocno od bioder wyciągnij w przód. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, zostań. Pozwól na rozciągnięcie pośladków, oddychaj. Cały czas pamiętaj o głębokim oddechu. Obydwa kolana do klatki piersiowej, nogi idą w górę. Zakładamy prawą nogę na lewe udo, lewa noga idzie luźno do dołu. Złap za całą lewą nogę, tyle ile możesz. Poczuj napięcie, jak rozciąga się nam pięknie pośladek. Cały czas oddychaj, dotleniaj mięśnie. Zmień stronę. Pamiętaj, aby zawsze wykonywać ćwiczenie na dwie strony. Przenieś prawą nogę do dołu, ugnij w kolanie, złap za całą nogę od środka. Jedna ręka idzie między nogi po to, aby złapać całą nogę i przyciągnąć do klatki piersiowej. Oddychaj, pozwól, aby pośladek, aby nogi się rozciągnęły. Ponownie, obydwa kolana do klatki piersiowej, nogi idą do boku. Zostań.
Wróć kolana do klatki, jeśli Ci się uda. Przenieś stopy, nogi za głowę, ręce wyprostuj. Jeśli to ćwiczenie jest dla Ciebie za trudne, zostań w pozycji, gdzie przyciągasz kolana do klatki piersiowej, tak? Zawsze pamiętaj, że wykonujemy tyle, ile możemy. Ok, przejdź do siedzenia. Szeroko nogi, przenieś klatkę piersiową w przód, tyle ile możesz. Wyciągnij ręce do przodu, złap za stopy lub za kostki, za łydki. Przejdź do skłonu w przód, tyle ile możesz, tak? Nie przekraczamy granicy bólu. Klatka piersiowa idzie do jednej nogi. Następnie wróć i przenieś klatkę piersiową do drugiej nogi. Złap za stopę albo za łydkę tyle, ile dasz radę, tak? Tyle, ile może Twoje ciało. Następnie prawą rękę przenieś do lewej nogi bokiem. Jeśli dasz radę złapać i przytrzymać, super. Jeśli nie, wykonaj tyle, ile możesz, tak? Zatrzymaj się tam, gdzie pozwala Ci Twoje ciało, tak? Nigdy nie przekraczaj granicy bólu. Jeśli jakieś ćwiczenie daje Ci dyskomfort, daje Ci ból, znaczy, że nie jest odpowiednie dla Ciebie. Przejdź do klęku, prawą nogę przenieś w przód, biodra przenieś do przodu. Lewą ręką wykonaj skłon do boku w prawo. Biodra są opadnięte, pozwól, aby tutaj mięśnie, które otaczają nasze biodra, mogły się rozciągnąć. Przenieś na drugą stronę, lewa noga, prawa ręka, wykonaj skłon w lewą stronę. Ponownie wróć, oprzyj stopy na palce, przejdź do psa z głową w dół. Rozciągnij tyle, ile możesz, uginaj raz prawą, raz lewą nogę. Nie spiesz się, pozwól, aby mięśnie nam się naciągnęły. Pozwól, aby się rozciągnęło. Przejdź dłońmi do stóp, pomału, kręg po kręgu, wróć do góry, głowa ostatnia. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału i do wspólnych ćwiczeń.